Tak jak przed filmem robimy losowanie tych 30 tysięcy, które były na poprzednim odcinku zapowiedziane. Mamy już, wam mówię, 2, 4, 9 osób. Także powiększamy ekran, kliknij, aby obrócić. I w tym momencie zobaczymy, kto wygrywa 30 tysięcy. Osoba nie będzie w momencie teraz losowania na serwerze, to zostanie przy pierwszej lepszej okazji Oliver Pro 77. Także widzimy się jeszcze szybko na serwerze, gdy mu daję te pieniądze. Dobra, jesteśmy już na serwerze, szybko napiszę ogłoszenie. Jest tu K. Daję Oliver Pro. Więc zgodnie z umową Pay Oliver Pro tysięcy. 30 tysięcy zostaje Oliver. Ja was w tym momencie zapraszam do oglądania tego odcinka. Ja oczywiście mam strony Berszak odcinek na moim kanale. Słuchajcie, w tym odcinku robimy mini Q&A z okazji 250 subskrypcji na moim kanale, za które wam bardzo dziękuję. A w międzyczasie będziemy sobie tutaj pykać bedy. I od razu przejdziemy do pierwszego pytania. Czy mam rodzeństwo? Mam dwójkę rodzeństwa, jedną osobę, jednego możecie nawet słyszeć często u mnie na live'ach. Jest to dwuletni brat tak naprawdę. Ten to co? Aha, wiadomo. No i co? No i jeszcze mam 19-letnią siostrę. I no tyle nas jest tak naprawdę. Tutaj. Kolejne pytanie. Ulubiona gra. Myślę, że no makro odpalony miał chłop, dobra. Ulubiona gra, no to jednej chyba ulubionej gry nie mam tak naprawdę. Patrząc na jakby tyle, ile gram, czyli sporo. Ich bardziej lubianych czasami gier to jest Minecraft, do którego czasami mam już, czasami mi się znudzi, chwilę przestanę grać i potem znowu wracam. A takich jeszcze gier, no to chyba bardzo mi się spodobało Call of Duty World War 2, który grałem kiedyś. I Assassiny. I Assassiny tak naprawdę.
Są takie chyba najbardziej preferowane przeze mnie gry. Kolejne pytanie. Ile mam wzrostu? Mój wzrost to jest 1,76 m na około teraz, jeśli dobrze pamiętam. Mogę się pomylić zawsze. Dawno nie byłem mierzony. O, siema, Steve'ek. A chodź tu, Steve'ku. I no, jeśli dobrze pamiętam, to mówię 1,76 m. Idąc do kolejnego pytania. PC czy konsola? Osobiście preferuję chyba PC-ta, chociaż sterowanie jest takie średnie, można by powiedzieć. I osobiście w niektórych grach bym wolał grać na padzie, tak naprawdę. Ale minusem dla mnie w konsolach jest jakby wymuszanie kupowania jakby subskrypcji, by móc grać online tak naprawdę. To jest według mnie taka gorsza rzecz. I dlatego preferuję konsolę. Nie sobie na dachu siedział. Nie no, wyżej jeszcze nie wejdzie i będzie śmiesznie. Kolejne pytanie, jakie jest twoje największe marzenie, które chciałbym spełnić? Tak się teraz zastanawiając, myślę, to największym marzeniem, no to oprócz tego, żeby wbić jeszcze więcej subskrypcji, mieć jeszcze więcej widzów, no to myślę sobie, że żeby spotkać się z takimi osobami, z którymi dawno się nie widziałem. Dobra, czerwony, chociaż pokazał trochę. O. Mamy plecy. Myślę, że spotkanie się z takimi pewnymi osobami jest chyba jednym z większych marzeń.
I dajmy raz do kolejnego pytania. Które pytanie jest takie ciekawe w sumie. Czy będę chciał zreaktywować ekipę Lion? Jeśli ktoś pamięta ekipę Lion, to ekipa naprawdę jest trochę dawniejszych czasów. Kilku miesięcy temu, nie no, w sumie to już była reaktywacja jedna tej ekipy. No i teraz jest druga. Że była druga, która też się rozpadła i osobiście uważam, że jeżeli bym znalazł osoby do takiej ekipy, to taki powrót byłby realny, ale inaczej to uważam, że tak nie za bardzo, że ciężko byłoby z powrotem zebrać jakichś ludzi takich zaufanych, trzeba byłoby bardziej szukać takich osób w byłych osobach z ekipy, a tak naprawdę to kontakt mam chyba z jedną osobą, z dwoma osobami z starej ekipy. Czy taki jeszcze kontakt, mówiąc kontakt, to jest byle jaki. Kolejne pytanie, czy kiedyś coś złamałem? Takie pytanie, no, jeśli dłużej się zastanowić, to odpowiedź brzmi nie, nic nie złamałem nigdy, tak naprawdę. Jestem akurat chyba tą osobą, która jeszcze nigdy nic nie złamała. Dużo osób miało takie sytuacje, że sobie coś złamało. Nawet moich znajomych, ale akurat ja jestem taki bez szwanku, zawsze jeszcze mnie wszystko minęło. Gdy jeszcze mnie wszystko omija na razie. Teraz przejdziemy do kolejnego pytania. Jaki mam cel w życiu? No, celów w życiu można mieć sporo tak naprawdę. Aktualnie, tak myśląc, to według mnie aktualnym celem byłoby chyba większe rozwijanie się na YouTubie oraz może też dołączenie do tego YouTube'a może TikToka, chociaż TikTokiem już powoli coś tam kombinuję, staram się coś wymyślać, to myślę, że to jeszcze nie jest to tak naprawdę. Myślę, że to jeszcze nie jest coś w tym stylu, czego tak naprawdę bym chciał. On siedzi w wyspie. I myślę tak naprawdę, że chyba YouTube będzie najlepszą opcją. Mamy rękę. Kolejne pytanie. Wymarzony samochód. Bym się mógł teraz śmiać, że maluszek na przykład Fiat 126P, ale osobiście myślę, że wymarzony to najbardziej chyba ja preferuję Mustangi, więc by poszedł pewnie w Mustanga jakiegoś, jeśli o tym mowa.
Chociaż wiadomo, tam pierwszy samochód to pierwszy samochód, zawsze tam może być zawsze zbieżność osób, które jakieś mają różne opinie na temat pierwszego auta, że powinno już być takie lepsze, niektórzy, że by było małe, no i tak. Kim chciałbym zostać w przyszłości? To jest kolejne pytanie. Myślę, że szczerze sam nie wiem, na pewno rzeczą jest taką, że będę chciał dalej tworzyć na YouTubie chyba, czy raczej. Nie wierzę przez ostatniej klatce. Że będę dalej chciał coś kombinować z YouTube'em, żeby jeszcze tego nie zostawiać. Nie wierzę, mnie hitnął. I ostatnie pytanie, czy myślę, że będę kiedyś rozpoznawalny? Szczerze, tak się teraz zastanawiając, jestem taką osobą bardziej, która siedzi z cicho, się nie wyróżnia nigdzie i myślę, że bym chciał bardziej właśnie, chociaż może zobaczyłbym, jak to byłoby, bo tak naprawdę to tylko mnie na serwerze ludzie rozpoznają i to tak śmiesznie czasami się wydaje. Dobra. Ładne jest jabłuszko, ten za mną idzie cały czas. <laughs> Teraz jedny, on z drugiej. Więc myślę, że to byłaby taka sytuacja na dłużej. Żebym się tej rozpoznawalności. I osobiście uważam, że no wszystko przyjdzie z czasem. Póki co jestem taką osobą właśnie nierozpoznawalną, więc osobiście wolał. Mi się to podoba tak naprawdę, bo nie jestem naciskany z żadnej strony, żebym coś robił na tym. Więc myślę, że tak może być. W tym momencie odpowiedziałem chyba na wszystkie pytania. Więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. A jeśli spodobał się, to możecie zostawić łapkę w górę, dać w komentarzu pod filmem, czego byście chcieli odcinka. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i siemka.